A teraz nastąpi zmiana.
Świeże siły, żeby dowieść to nieznaczne prowadzenie do końca.
Tą obroną bramkarz utrzymuje swą drużynę w grze pod koniec spotkania.
Jedną bramkę da się jeszcze odrobić. Przy dwóch golach straty byłoby piekielnie trudno.
I wycofanie na przedpole. Teraz obie drużyny mają problemy z utrzymaniem się dłużej przy piłce. No i chyba teraz ruszą z kontratakiem.
Trybuny żyją tym meczem i wierzą, że drużyna gospodarzy wciąż ma szansę na wyrównanie. Atmosfera stadionu udziela się wszystkim. Śpiewy zarażają optymizmem i mogą pomóc odnaleźć w sobie dodatkowe pokłady energii w końcówce i wywalczyć korzystniejszy wynik.
Jak rozprowadzi ten atak? Koledzy sygnalizują swe pozycje. Do końca meczu pozostało tylko pięć minut, ale trzeba dowieść to jednobramkowe prowadzenie do ostatniego gwizdka. Strata teraz portowców. Uwaga, będzie okazja! Dalej jest ciekawie. Może zabić ten mecz! Tak jest! Bramka! Drużyna przeciwna musi teraz odrobić stratę dwóch goli. A spotkanie ma się ku końcowi. Rywale przejmują piłkę. Piłka wybita spod nóg rywala. Jest za linią obrony, uwaga! To jeszcze nie koniec. Atak udaremniony. Obrońca był na posterunku. Zamykają go teraz rywale. Źle teraz Szczecinianie tracą piłkę. Okazja! Nie zepsuć tego! Ależ to zatrzymał! Wspaniała parada! No i po ataku, dobra interwencja.
Tylko minuta dodatkowego czasu. Ruszył do ataku. Chyba wie, co chce zrobić. Udane wejście w przeciwnika. Sędzia gwizdkiem daje znak, że to już koniec. Zespół gości wygrywa to spotkanie.
Tak zawsze należy grać i wygrywać w lidze, Tomku. Dwie bramki przewagi świadczą same za siebie.
Jest przerwa w grze, zatem można przeprowadzić sygnalizowaną wcześniej zmianę. Głęboko w pole karne zagrywa.
Prowadzą nieznacznie, nie mogą sobie pozwolić na błędy wynikające ze zmęczenia.
Tak, obie drużyny mają teraz problem z rozegraniem w środku pola. Teraz będzie niebezpiecznie! A teraz różnicą już dwóch bramek prowadzi Korona. Rywale w trudnym położeniu.
Widzimy na powtórce, jak silny był tak naprawdę ten strzał. Nawet gdyby bramkarz próbował to złapać, nie zdołałby utrzymać takiej piłki.
No to mamy dwa do zera.
Obie drużyny mają przed sobą ostatnie dziesięć minut. Pokonuje kolejne metry, świetnie radzi sobie z piłką. Czy będzie z tego bramka? Wciąż może być ciekawie. Groźnie było. Dobra interwencja. Czekaliśmy na potwierdzenie, no i doczekaliśmy się. Transfer tego zawodnika właśnie dopięto. I co ty na to?
To młody i bardzo perspektywiczny zawodnik. Jeżeli będzie dobrze prowadzony, dostrzegam w nim potencjał na gwiazdę na długie lata. W międzyczasie niech obserwuje starszych kolegów i przyswaja jak najwięcej.
Mierzone dośrodkowanie w pole karne. No i przecina ten centrę. Wybija. Rozgrywa to więc na krótko. I raz jeszcze będą bić korner. Nie udało się oddalić zagrożenia, ale to teraz zepsuł. Wymarzona okazja, krótki dystans. Żeby tak przestrzelić.
Zabrakło zimnej krwi, wystarczyło przecież dobić piłkę do bramki, a on tymczasem walnął z całej siły.
Korona traci piłkę. Groźnie zapowiada się ta akcja. No, może być teraz groźnie. Przechwycona piłka wysoko. I mamy strzał. Nie ma. Obronił ten strzał. Śląsk wysyła teraz na boisko dwóch nowych graczy. Centra w pole karne. Zupełnie niezrozumiała decyzja. Dlaczego tak mocno uderzył?
Zwłaszcza z takiej odległości, to mogła być łatwa bramka.
Zdecydowane wejście bez faulu. Grant. Klimala. Ale podanie przejęte. No i wchodzimy w ostatnią minutę meczu.
Wziął teraz na siebie odpowiedzialność za tę akcję. Wychodzi na pozycję. Jeśli sędzia uzna, że mogła tu paść bramka, będzie czerwona kartka. Z tego może coś być. Sędzia gwizdkiem daje znak, że to już koniec. Zespół gości wygrywa to spotkanie.
Drużyna zagrała naprawdę dobry mecz, a najlepszy.
I teraz chwila przerwy. Będziemy mieli zmianę.
To reakcja na niekorzystny wynik. Mają dość czasu na odrobienie tej niewielkiej straty. Może właśnie świeże siły są tym, czego im trzeba.
Miał kilka opcji, idzie w środek. Przechwyt piłki w tercji obronnej rywala. Jak to teraz rozegra? Mądre przeniesienie gry na drugą flankę. Ruszają do kontry. Jak to się skończy? Ależ teraz będzie okazja! Wciąż muszą uważać. Piłka wybita przez bramkarza. Bardzo dobra interwencja. Takie zagrania wymagają żelaznych nerwów.
Co za emocje na stadionie. Kibice gospodarzy dają z siebie wszystko. Napięcie sięga zenitu, bo przecież jeden celny strzał w tych ostatnich momentach może dać im upragnione wyrównanie. Dla takich chwil chodzi się na mecze, proszę Państwa, dla tej atmosfery i walki do końca.
Ma piłkę i okazję, by dograć do jednego z kolegów. Ale to by było tyle. Koniec akcji.
Legia teraz w natarciu. No cóż, zawodnik chyba jednak będzie chciał zapomnieć jak najszybciej o tym strzale.
I co ja mam powiedzieć, Tomek? Blisko nie było, tak to ujmę.
Czasu niewiele, a różnica bardzo niewielka. Przegrywaj.
Popatrzmy, bo ta akcja nabrała tempa.
Gol! Gol! Mecz ma się ku końcowi, a tu znowu mamy remis.
Czas na powtórkę i pozachwycajmy się, Tomku, tym rajdem jeszcze przez chwilę. Ileż tu było odwagi, by ruszyć do przodu, ileż uporu, by nie odpuścić w połowie, ileż energii. Jestem oczarowany.
Przejęcie piłki, koniec akcji. Spójrzmy, to może być decydująca akcja. A teraz Luquinhas. Dobra teraz interwencja. Tak, teraz sędzia przerywa grę. Spalony. Sędzia pokazuje, że to jest odpowiedni moment i pozwala na zmianę. Doskonała piłka za plecy obrońców. Cierpliwie szuka tutaj szansy, żeby zagrać. Gol! To jest właśnie piękno futbolu! Miał być horror w końcówce, ale kto wie, czy to właśnie nie jest ostateczne rozstrzygnięcie?
Na pewno rywale mają teraz piekielnie trudne zadanie odwrócić losy meczu w samej końcówce i to bez Solskjaera. Teraz widzimy tego gola jeszcze raz. Tomku, ważne trafienie, no i ten spokój w decydującym momencie. Chyba już nic im tu nie wydrze zwycięstwa.
Aktualny wynik to dwa do jednego. Widzimy teraz, że do czasu meczowego doliczono minutę. Luquinhas. Wojskowi nie składają broni. Muszą strzelić w tej akcji, żeby obronić remis. I oto słyszymy końcowy gwizdek. Gospodarze cieszą się z trzech punktów.
Takie zwycięstwa smakują szczególnie.